Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i to już jest trzeci sezon balkonowy, tak? W tym roku również ponownie otwieram sezon balkonowy, troszeczkę później niż w poprzednich latach, pewnie z tego względu, o, ktoś tu przyszedł do mnie. Nie wiem, czy widzicie, to jest Molly, to jest Yoshi. Jeśli jesteście pierwszy raz na tym kanale, to ja jestem Beata i nie tylko pojawiają się u mnie filmy z balkonu, ale również roślin domowych, roślin pokojowych. Takich filmów chyba mam najwięcej, więc bardzo mi miło, jeśli jesteście tu pierwszy raz, a będzie mi jeszcze milej, jeśli zasubskrybujecie mój kanał. To taka, wiecie, mała autoreklama. No dobra, ale skończmy może z tym, bo miało być o balkonie, więc ja w zeszłym roku, jeśli widzieliście poprzednie filmy, miałam dosyć sporo powojników. Niestety z tych sporo powojników została mi tylko jedna donica, bo jedną przesuszyłam. Miałam również passiflorę, którą wyrzuciłam razem z powojnikami. Okazało się, że passiflora przeżyła, zaczęła puszczać pąki, czego wcześniej nie zauważyłam. Dopiero w tym czasie, kiedy zaczęłam wyrzucać, zorientowałam się, jak już wiecie, wyszarpałam połowę korzeni, zorientowałam się, że jednak passiflora odbija od umarłych i zaczyna wypuszczać piękne pączki, co bardzo mnie zdeprymowało, bo chciałam w końcu mieć taką... Chciałam mieć passiflorę. Widziałam ją w zeszłym roku w Chorwacji, urzekła mnie, była tu taki płot i było pełno pięknych kwiatów, już chyba w czerwcu kwitła, więc i w tym roku postanowiłam, że dokupię sobie. Tu obok mnie jest dosyć sporo zakupów. W tym roku postawiłam na takie dosyć nietypowe rośliny, więc mam nadzieję, że Was zainteresuje. Będą również rośliny domowe, które przeznaczę tylko i wyłącznie w tym roku na balkon. Zakupiłam też trochę takich krzaczków. Ogólnie starałam się robić bardzo tanie zakupy, więc znalazłam fajną ofertę w normie. Zakupiłam sobie dwie passiflory, które zaraz zobaczymy. Zakupiłam dosyć tanie rośliny, bo jak wiecie, w tym roku inflacja idzie do góry. Ceny wszystkiego idą w górę, więc staramy się robić rozsądne i tanie zakupy i ja w tym roku również takie postanowiłam zrobić. Więc będą też i rośliny bidy, które będziemy podczas sezonu balkonowego sprawdzać, czy warto było je w ogóle kupić. Chociaż myślę, że niektóre to błąd, bo jak macie balkon, mój balkon jest od strony południowej, jest to bardzo ciepły balkon. Ja próbowałam z pomidorami, w zeszłym mi pięknie wyrosły piękne krzaki. Niestety jest to tak sucho, że rok w rok jest albo przędzior, albo mszyca. I mam takie rośliny, które właśnie przędziorek kocha i mszyca również kocha. W sumie nie przędziorek, tylko właśnie, no w sumie może, no dobra, może zacznijmy już od tych zakupów, potem zagospodarujemy sobie jakoś te donice, zobaczycie, co mi przeżyło. Jak widzicie, sałata wysadzona w kwietniu ma się cudownie. Nie wiem, co to jest, to chyba jakiś gratis był do tych sałat, bo wydaje mi się, że to w ogóle... Ej, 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 nie zjadaj, nie wolno. Ja wiem, że ty jesteś amatorką zieleni, ale nie wolno. Nie wolno, Molu.
To jest Molly, ona kocha zieleń, tak samo jak Yoshi, w ogóle wtuliły się we mnie i chyba im wygodnie. Tu z tyłu jest ze mną taki pierdolnik, tam jest wszystko, więc nie zwracajcie na to uwagi. No, ale jestem dumna ze mojej sałaty, to jest w ogóle taki hochbet, to się tak nazywa, ja jestem w ogóle, mieszkam w Niemczech i tutaj właśnie mam wysadzoną sałatę, bo kupiłam na początku jakoś kwietnia nowe sadzoneczki sałaty, urzekły mnie, słuchajcie, pierwsze zielone, no to trzeba było kupić, wysadziłam, przeżyły, mają się świetnie, niedługo trzeba będzie poczynić jakieś zbiory i być może wysiać jakąś inną sałatę, żeby wiecie, żeby zachować rytm, no bo ta niedługo przerośnie. Ja nie wiem, co to jest, wygląda w sumie jak rzepak trochę. No, pięknie pachnie. O, złamałam i zaczęło kwitnąć, więc taka przekwitnięta sałata już też nie jest za dobra. I azjatycki miks, nie mam pojęcia, co to za sałaty. No dobra, więc tutaj postawiłam sobie keramzyt, to będzie, ja mam keramzyt i pumeks, tak, i pumeks to użyję trochę do donicy, żeby sobie tam na dno wysypać, bo będzie potrzebny jakiś taki delikatny drenaż. Nie zawsze go robię, ale bardzo często. Więc słuchajcie, znalazłam taką piękną passiflorę i jest to odmiana alata, nie znam jej, ona ma takie grubaśne liście, jak widzicie, tu jeden się troszeczkę ułamał i rewelacyjna cena, bo zapłaciłam za nią euro 39 lub 89. I jak widzicie, tu jest chęć życia, stoi od 3 dni na balkonie, tak starałam się w tym tygodniu wszystko zbierać, żeby już wysadzić, bo zaczęło się robić w końcu cieplej. Jak wspominałam, w tym roku no pogoda nie była za dobra, więc balkon w tym roku wystartował dużo później. Teoretycznie chcę zasadzić sobie je obie do jednej doniczki, będą miały podporę. I to jest passiflora, którą miałam w zeszłym roku, bardzo fajnie rosła, niestety nie zakwitła mi. No i nie zauważyłam, że ona jednak przeżyła, więc wyrzuciłam, jak wspominałam, wyrwałam korzenie, wyrzuciłam wszystko i patrzę, na jednym pędzie zaczynały wychodzić listki, nad czym bardzo ubolewałam. Ej, Yoshi, ty się tu nie pchaj na tą donicę. No dobrze, więc te dwie, <laughs> widzicie, jakie to są wredne psy, no bo już mi próbuje tu coś zeżreć. No dziewczyny i chłopaki, proszę o spokój. Więc odstawiam sobie tutaj te passiflory, będziemy je za chwilę zasadzać, a teraz się bierzemy za te rośliny, które są tutaj w tej torbie. Więc tak, tu mam paprykę i to jest papryka bonsai wysiana z własnych nasionek. Miałam ją w zeszłym roku, oczywiście nie ściągłam w odpowiednim momencie do domu i nie przetrwała, na szczęście miałam nasionka, więc w tym roku postanowiłam wysiać ją ponownie. Zajrzyjcie sobie do mojego filmu z zeszłego roku, ma około wrzesień ją dostałam. Bardzo ładnie wyglądała, Moli nie wolno tam zaglądać. Bardzo ładna roślina, drzewko bonsai z takimi malutkimi papryczkami, fajnie to wyglądało. To sobie zasadzę w taką podłużną skrzynkę, nałożę na to kubeczki, bo już myślę, że to już jest czas, kiedy ta roślina by mogła w końcu zostać na balkonie, więc sobie też na końcu zobaczymy, jak to Zorganizuję. A teraz tak, myślę, że przejdźmy do jeszcze jednej z nudniejszych rzeczy. To jest koleus. Ja kocham koleusy, nie wiem, czy znacie koleusy, to są rośliny zdobne właśnie z liści i one zdobią. Teraz jest dobry właśnie moment na to, żeby je wysiać. Można je wysiać już właśnie teraz na zewnątrz. Ja w zeszłym roku robiłam sobie rozsady, siewki w domu, ale takie wysiane na balkonie tak samo mi szybko wzeszły i podrosły w końcu, jak te, które wysiałam w domu. Te wysiane w domu naturalnie wzeszły szybciej, ale z tego względu, że wiecie, mniejszy dostęp światła, inne warunki niż na zewnątrz, rosły tak samo bardzo wolno i te wysiane na balkonie praktycznie dorównały tym, które miałam z domu. Więc to jest taki miks. Nie oczekujcie, że będą na przykład takie kolory. W zeszłym roku one mi nie wzeszły. Najczęstszym kolorem był ten, ten i ten chyba, ale ja uważam, że to są bardzo ładne rośliny. No one nie kwitną, kwitną takimi małymi, nijakimi kwiatkami, które ja proponuję zawsze obcinać. Ładnie się same z siebie zagęszczają, są na tyle kolorowe, że pięknie zdobią. Pewnie widzieliście nieraz na klombach. No świetna roślina, ja ją uwielbiam i wysiać można sobie z nasion. W tym roku bardzo długo naszukałam się tych nasion, było ciężko, ale udało mi się, z czego się bardzo cieszę. Więc tak, do tej białej tutaj donicy, nie wiem, czy to widać, tutaj jest taka wielka biała donica. Postanowiłam, że w tym roku pójdę w trawy. No ten kolor jest cudowny tej trawki. Kupiłam ją w Denerze i ona dosyć droga była, bo za taki mały pierdzielnik zapłaciłam 3,50, więc ja nie uważam, żeby to było mało. No ale dobra, słuchajcie, to ma być roślina wieloletnia, która jeśli jej nie przesuszę, to powinna mi to przetrwać. Więc jest jedna roślina, którą odłożę wyżej, bo Yoshi już się na nią czai. Do tego taki hicior, słuchajcie, ja widziałam w zeszłym roku i wiem, że dużo osób również hoduje właśnie, nie wiem, czy to widać, jak ona się błyszczy. Trzykrotki. Teraz będę pokazywać wszystkie rośliny, które właśnie pójdą do tej wielkiej donicy. Ona jest malutka, kosztowała 3 euro, ale słuchajcie, znalazłam podobną i kosztowała już 10 euro. Mniej więcej taki sam, troszeczkę dłuższa była, ale nie za dużo, więc uważam, że 10 euro to przesada, ale za trójkę można sobie wziąć. Nie wiem, czy to widać, ale ona się niesamowicie błyszczy w świetle. No to jest po prostu jak obsypana brokatem, więc myślę, że na balkonie będzie fajnie wyglądać, jeśli troszeczkę światełka przyświeci, no to ma piękny połysk, a nawet jeśli stoi w cieniu, to i tak widać ten połysk. Ta część, nad którą ja tu teraz siedzę, ona jest dosyć mocno zadaszona. I jeszcze do tego rozwinęłam sobie dzisiaj roletę, bo słońce, nie wiem czy widać, ale już trochę pali mnie w policzek. Jak, nie wiem, nie pamiętam, wiecie co, ja już się czasem gubię, odstawię tą trzykrotkę. Ja mieszkam na czwartym piętrze, więc jeśli teraz już nie zasłonię tego okna, to będzie bardzo gorąco. I ja liczę na to, że właśnie w tym roku te roślinki postoją u mnie trochę dłużej. Tu mamy kolejną taką krzaczastą roślinę. Niby to taki krzaczek chyba jest. I to jest Hebe Magical Root.
Czyli magiczna czerwień. Nie mam pojęcia dokładnie, co to jest. Pokażę Wam tutaj. A ono niby kwitnie. Kwitnie od kwietnia do maja. Ciekawe. Ale spodobała mi się bardzo i ja uważam, że ona ma potencjał na to, żeby urosnąć i takie dwie rośliny będą się fajnie komponować, więc mam do tego trawkę również wzięłam, żeby coś tam rozweselić. 3,50, 3,80, no poszaleli, słuchajcie, w tym roku ceny idą w górę, więc jak wspominałam, kupuję troszeczkę rozsądniej, kupuję to w niższych cenach, ale nie wszystko się da, niestety nie wszystko się da. O ile Passiflora naprawdę miała rewelacyjną cenę, no to taki już z takich marketów ogrodniczych rośliny są droższe. Dobra, odstawię sobie ją tu z przodu przede mną, mam nadzieję, że Yoshi się nie doczepi do niej, chociaż widzę już jakieś zainteresowanie jest. Dobra, słuchajcie, zakupiłam sobie również petunię. I to jest Calibro Choe, Calibro Hoe Mix, jakoś tak to się nazywa, to jest ten o drobniejszych kwiatkach, on bardzo pięknie kwitnie. Jak widzicie, nie ma tu ich zbyt dużo, bo kupiłam roślinę z przeceny, ona była przeceniona o połowę, chyba kosztowała euro 25 w Pennym. No ale co zrobić, nie? Można wszystkie przekwitnięte urwać i na pewno odwdzięczy się za jakiś czas, jak tylko poczuje trochę tego słonka, światła, ziemi, wody, nawozu delikatnie, to na pewno odwdzięczy się pięknymi kolorami, więc teraz nie wygląda jakoś spektakularnie, pięknie, ale myślę, że to jest to po prostu kwestia czasu i to nam się tak czy siak rozrośnie. Tu się bym tym nie przejmowała, tu nawet jakieś pierwsze pączki gdzieniegdzie już widać, tu się coś pojawia, więc tym akurat się nie przejmujcie. Jeśli macie okazję kupić w miarę, jeśli widzicie, że te liście są żywe i po prostu roślina jest przekwitnięta, to weźcie ją, jeśli Wam się podoba. Dobra, i wzięłam sobie taki właśnie jeszcze kolor petunii. I tu jest z petuniami u mnie jest taki problem, że no niestety, jak widzicie, ona to też ma takie zasuszone kwiatki. Niektóre są fajne, nie widziałam jeszcze tego koloru, jest to taki limonkowo-zielony, spodobał mi się i stwierdziłam, ej Molly, wiecie co, muszę tak trochę się tu tymi kwiatkami gdzieś postawiać, bo moje psy aktywnie próbują mi tu coś podżerać. Gdzieś tu coś tu jest ułamanego, no trudno się mówi, ale ja myślę, że tu jeszcze, wiecie, tu jeszcze jest życie, tu jeszcze ta roślina ma szansę, żeby odbić, żeby było z nią dobrze. Więc o, zabieram sobie tylko te zdechlaki. No i co? Potencjał jakiś jest, tu jest jakiś uszkodzony, ale to nic. Yoshi nie jedz keramzytu, znalazł keramzyt i teraz próbuję go zjeść. Oddaj mi to, będzie ci niedobrze. Tu wrzucimy do donicy, bardziej się przyda. Więc ja uważam, że te rośliny mają tutaj potencjał. I tak, myślę, że będziemy się już zabierać do roboty. Pokażę Wam, myślę, że zacznę od pierw passiflory, a na końcu przejdziemy sobie do tej większej donicy, w której będzie ta fajna kompozycja. No mam nadzieję, że będzie fajna. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie i z czasem jak to się rozwinie, czy powiększyła objętości i tak dalej. Więc zapraszam Was do dalszej części. Dobra, to wciąż ja wysypię sobie na początek trochę tego pumeksu na samo dno.
Tylko odrobinę, słuchajcie, u mnie jest tak gorąco na balkonie, że ta donica, która tutaj jest, nawet nie ma odpływu. W zeszłym roku miałam na niej dipladenię i to jest super roślina, którą chyba miałam jakieś 3 lub 4 lata, ale w końcu przestała mi tak pięknie kwitnąć, no bo korzenie przerosły tą donicę. Ona nie jest do końca, jak widzicie, jest po prostu wysoka, ale ten pojemnik nie jest zbyt duży, więc albo była opcja, że poprzecinam sobie korzenie i spróbuję jeszcze raz, wiecie, wsadzić dipladenię i próbować jeszcze raz, żeby wypuszczała trochę większe liście i większą ilość kwiatów, ale stwierdziłam, że za dużo z tym roboty i po prostu ją wyrzuciłam. Więc tak, zaraz dosypię sobie ziemię, taką zwykłą kwiatową i co, i będziemy sadzić, nie? Ale jak już sobie tak pomyślałam, że mam takie spoko podwyższenie, to zajmę się tą donicą, w której chcę sadzić papryki. Tu mam takie kubeczki, właśnie o nich myślałam. Donica jest super, ona jest samonawadniająca, to jest taka kratka, więc za jakiś czas, jak mi już ta papryka dojdzie korzeniami w dół, to będzie sobie fajnie sama pobierać wodę. Jest to lepsze, jeśli chodzi o kontrolowanie, więc jeśli macie szansę, kupujecie nowe doniczki w tym roku, to zakupcie sobie takie, one są bardzo praktyczne. Tylko na początku trzeba podlewać rośliny z góry, wiecie, żeby zanim te korzenie dojdą tam na samo dno, żebyście nie ususzyli sobie tej roślinki. Okej, to tak, ja tu mam ziemię do wysiewów, taka mi została, wiecie, to jest właśnie, dosypywałam w tym roku do <laughs> donicy z sałatami. Taki trochę dziwny kąt mam, ale trudno się mówi. I taką uniwersalną ziemię, jakąś tanią, z Penego chyba bio niby jest, więc pewnie ma dużo śmieci, resztek, ale co tam. I tak praktycznie co roku tę ziemię się wyrzuca, no chyba że coś wam przetrwa, to wtedy tylko dosypujecie. Ale ja widzę, że ta ziemia nie jest taka najgorsza, ona nawet perlit ma, więc ja tu liczę na to, że to mi się teraz nie wywróci. No może być to kiepska sprawa. Wiecie co, widzimy się za chwilę, jak ja już tą ziemię wsypię, bo może być ciężko. Dobra, nie przeraźcie się moimi dłońmi, ja pracuję zazwyczaj bez rękawiczek, więc tak to wygląda. Dosypałam sobie tak solidnie ziemi. I teraz co? Wyciągnę sobie te moje siewki i myślałam, żeby wsadzić 3 i to by było dosyć rozsądne, ale takie 3 najsilniejsze zawsze są najlepsze. Dobra, spróbujemy z tą. Ta się nie nada. Z tym tu oto małym dzieckiem. A resztę się zobaczy, co z nimi zrobić. Myślę, że wysieję na razie więcej. Zobaczymy, jak one będą nam wschodzić, rosły. Czy to ma sens, czy nie. Najwyżej z czasem się poprzerywa.
Widzicie? Takie rzeczy to po prostu żywioł, więc nic skomplikowanego. Dosyć głęboko sobie je wsadzam, a resztę najwyżej dam ponownie do tego doniczki. Ok. I dam tu piątą, a co tam? Jak szaleć, to szaleć. Dobra. To sobie na razie odłożę. Wsadzę je ponownie do kubeczka. Może gdzieś dorzucę do czegoś. <laughs> Mało zgrabnie. I teraz w tym roku mam zamiar je przykryć takimi plastikowymi kubeczkami. Myślę, że przykryję sobie tylko trzy. Tą na przykład, tą i tą ostatnią. Na końcu sobie je wszystkie podleję. Teraz tego nie będę robić i zrobię później sobie dziureczki w tych kubkach, takie nie za duże, żeby te rośliny mogły oddychać, żeby mi się nie zaparzyły, bo jednak na tym balkonie jest dosyć ciepło, a jak przysmaży słonko, to może być zbyt ciepło im. Więc jedną donicę mam zrobioną, zabieramy się znowu ponownie za tą dużą. Ok, więc mam już przygotowaną, <laughs> tak dziwnie, dobra, więc mam już przygotowaną donicę z ziemią. A będę sobie wkładać te rośliny, tylko teraz myślę, bo one mają mieć taki stojak, żeby właśnie miały się po czym piąć, więc myślę, że pierw włożę sobie roślinę, a potem wbiję ten stojak i postaram się jakoś, tu mam parę takich klamerek do przyczepienia, więc zobaczymy, jak to wygląda. Tej ziemi jeszcze jest dosyć mało, nie wiem, czy to widać, ale ja sobie to w końcu dosypię, żeby to wszystko miało ręce i nogi, więc odpakowuję pierwszą, tą ślicznotkę za euro 90. Dobra. Nie otrzepuję jej ze starej ziemi, tak jak na przykład często się to robi przy roślinach domowych. Nie uważam, żeby była taka potrzeba. Zobaczymy sobie korzenie przy okazji tej rośliny, ale tu jest spoko, nie jest źle. Powiem Wam, że tą, którą miałam w zeszłym roku, no pięknie się <laughs> zakorzeniła, cudownie. Więc włożę sobie ją tylko tak tutaj, a na końcu obsypię. Myślę, że im bardziej w rogach, tym lepiej. I pewnie się zastanawiacie, aż dwie rośliny do jednej donicy, a co tam? Jak nie przeżyją, to trudno. Czy ja tu coś łamię? Prawdopodobnie tak, więc postaram się to oderwać. Dajcie znać, jeśli uważacie, że takie filmy są zbyt długie, ale no co zrobić. Dobra, słuchajcie, tam ma taki niefajny wiklinowy fartuszek, ale ja już ten fartuszek zostawię, nie będę tu nic obłupywać.
Spójrzmy sobie w korzenie. Korzenie są eleganckie, naprawdę duże, więc ta będzie się szybciutko korzenić. Jedyne co zauważyłam, to wszystkie w sklepie miały takie dosyć dziwne białe plamki na liściach, ale jakoś się tym mocno nie przejęłam. Wzięłam tak czy siak, nie zauważyłam, żeby miały jakieś szkodniki. Oglądałam dobrze liście, wystawiłam sobie to na balkon w razie co, jakbyś wiecie, coś się niepokojącego działo. No tam ma fajne liściorki. Dobra, wkładamy tak. Przysypię sobie resztę ziemią i będę lokalizować ten stojaczek. I dobra, to jest ta kopułka, którą sobie chcę tu zamontować. Przesunę się trochę, już nawet nie uwierzycie, jaki mam bałagan na balkonie. Mam nadzieję, że coś widać. Odsłoniłam trochę okno, bo zrobiło się dosyć okno, roletę, bo dosyć ciemno się zrobiło i powiem Wam, że od razu zrobiło mi się dużo cieplej. W sumie nawet bym powiedziała, że gorąco. Więc po prostu wtyknę sobie tą małą kopułkę i przytwierdzę trochę te moje rośliny. I będę czekać, aż urosną. Więc mam nadzieję, że w tym roku doczekam się choć jednego kwiatka. Dobra, to... Oj, może wyciągnę sobie ten patyczek, on tu nie jest potrzebny. Myślę, że ta passiflora sama wyczuje mambę i będzie się tu mi pięknie wspinać i oplatać ten stojaczek, czy tą kopułkę. Dobra, pozaczepiam ją tak na oko. <laughs> Okej. Jeszcze nie ma jakiegoś efektu wow, myślę, że na to to trochę trzeba będzie poczekać, ale pierwsza donica jest, to teraz się weźmiemy za tą kompozycję, następną donicę. No dobra, to okej, więc jesteśmy, o, kabel. Więc jesteśmy teraz przy tej dużej donicy, obstawiłam się tu trochę roślinami, mam nadzieję, że dosyć spoko to wszystko widać. No i co, i będziemy tu coś próbowali komponować. Więc mam aż 5 roślin. Donica ta jest również bez odpływu. Ja stawiam na donicę bez odpływu, bo wiecie, no tutaj jednak na tym piętrze to wszystko szybko, super szybko przesycha, więc to i tak rośliny sezonowe, raczej im się krzywda nie stanie. Dach jest, balkon jest zadaszony, więc nie są też, jakby to powiedzieć, mocno zraszane wodą czy ulewnym deszczem, no bo niestety bardzo rzadko jest na tyle mocny deszcz, żeby dosięgnąć nawet tego pomieszczenia, to dlatego jest też tak sucho. No dobra, ale nie będę tyle gadać, biorę się za rośliny. Tu również postąpię tak samo. Myślę, że zostawię sobie tą karteczkę, żebym wiedziała, co ja tu mam, bo uważam, że ta roślinka jest urocza. Zobaczymy, o, dosyć sucho już tu ma nawet. Więc mam nadzieję, że mi się tu uchowa. Nie wiem, czy to będzie spoko widać, czy nie. Więc myślę, że takiego pięknego krzaczka to my sobie tutaj dołożymy. Dobra, nie za nisko też.
Myślę, że w to miejsce bym włożyła sobie trzykrotkę. Więc jakby mi coś nie pasowało, to jeszcze się zmieni. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać za miesiąc, no bo teraz jednak jeszcze te rośliny są dosyć małe. O, słuchajcie. Mam nadzieję, że to nie był wciornastek, tylko ziemiórka na mnie wleciała. Okej, jak będzie mało trochę ziemi, to jeszcze sobie podsypię. Jak widzicie, to jeszcze nie jest na tyle wysoko, żeby coś tu było widać, więc na razie ta donica będzie taka dosyć płaska, ale to nic. To jest początek. To dopiero takie początki są tej wiosny, więc ja myślę, że tu jeszcze będzie dobrze. Tu jeszcze z tej mąki chleb będzie. No podoba mi się nieziemsko ta trawa. Fajny taki daje, to wiecie, taki pióropusz. Myślę, że tu sobie zasadzę tą większą petunię, a może tutaj. Mam nadzieję, że to się całkiem fajnie będzie wszystko komponować za jakiś czas. Ja jestem taki raczej, wiecie, kolorowo musi być. <laughs> Żeby nie było smutno, to musi być kolorowo. Widzę, że gdzieniegdzie mam takie delikatne luki. Może zostawię takie trochę delikatną przestrzeń między tą a tą rośliną, żeby jednak ta petunia miała trochę miejsca na rozrost. I myślę, że tą sobie wsadzę w ten bok. O, też nie za nisko, nie za wysoko. No i co? Mamy to. Tu jest trochę miejsca, gdyby rośliny miały chęć się rozrosnąć, na co ja bardzo liczę. Mam nadzieję, że za jakiś czas ta trzykrotka będzie mi się tu zwisać. No nie jest źle, coś w tym jest. To teraz co? Jeszcze dosypiemy sobie ziemię do jednej z większych donic, wysiejemy sobie koleusy i będziemy obserwować moją pracę. Dajcie znać, czy wy już coś zaczęliście robić na balkonie, czy jednak jeszcze czekacie na lepszą pogodę. Standardowo pelargonie w tym roku, czy może coś innego. No ja lubię stawiać za każdym razem na coś nowego, coś innego. No, dobra, nagadałam się. Sobie ziemię, tak się zastanawiam, czy mi wystarczy, bo w sumie jak podleję, to to się jeszcze ubije, ale okej, zaryzykuję i teraz zostawię tak jak jest. Najwyżej będę jeszcze coś kombinować. No i co? I biorę się za wysiew koleusów. Wiem, że one są w takich dwóch torebeczkach. Mają nawet znacznik, to jest dosyć praktyczne. <laughs> No, ręce mam brudne, więc tak. Przeczytam może, ile jest tu tych ziaren, bo było 50, 80. No, to żebym nie poszalała jak w zeszłym roku, nie? Okej. No coś tu sypnę, a potem będę sobie przerywać. A, patrzcie, to jest przezroczyste. <laughs> Tu widać, ile jest tych ziarenek. Myślę, że na razie sobie wysypię taką kępkę z jednej strony.
Okej, wystarczy, bo to będzie za dużo. A potem będę przerywać w trakcie sezonu. Może podzielę się z sąsiadką. W zeszłym roku jej dałam, bo wielu osobom <laughs> podarowałam moje koleusy. Wybiorę sobie co ciekawsze modele. Poprzerywamy to i zobaczymy. A tak trochę pougniatam, żeby podczas podlewania jednak te... O, tak zmieszam to z ziemią. Żeby te nasionka mi się nie... Wiecie, no nie wpłynęły gdzieś dalej w takie miejsca, w których bym nie chciała. Więc na początek to powinno wystarczyć, a potem będę myśleć, jakie modele, jakie pierwsze liście wychodzą. Wiecie, to jest zawsze taka loteria. Uwielbiam koleusy właśnie przez tą loterię kolorów. No to nie jest to, co ze sklepu, że idziecie, wybieracie sobie konkretną sadzonkę, tylko tutaj się coś pojawi. Pytanie tylko co, czy będzie nam się podobać. Zawsze mi się podobają, mimo że często kolory się powtarzają. No dobra, słuchajcie, to ja myślę, że poogarniam sobie tu i zobaczymy ten balkon jeszcze raz w tym samym filmie za 2-3 dni. Jak już ogarnę trochę balkon, zobaczymy, jak mi się przyjęły te rośliny. A teraz lecę. Konewka stoi obok mnie niestety totalnie pusta. Biorę wodę, napełniam, podlewam to, co dziś wysiałam i co? Widzimy się za 2 dni. Witamy się 4 dni później, jednak nie 2. No i słuchajcie, od paru dni pada, więc pogoda jest cudna. Nawet tak nie do końca zdążyłam wytrzeć ten balkon, ogarnąć tyle, co podłogę umyłam i to znowu się wszystko nasyfiło, więc tak. Passiflora, no tu jakiś młody listek się pojawia, widać, że coś z tego będzie, jeśli oczywiście pogoda dopisze. Ta druga passiflora, coś tutaj rośnie, coś się dzieje, nie umarła, wydaje mi się, że się przyjęła, no tylko przydałoby się jej słońce, którego teraz oczywiście nie ma. Tu na podłodze mamy te papryczki. No, nie zrobiłam dziurek, no bo jakby inaczej, ale spójrzcie, one mają się dobrze, fajny zielony kolor. Te, które stały na bezpośrednim słońcu, troszeczkę na kolorze straciły, ale to nic, to wszystko będzie ok. Do tego dokupiłam sobie, słuchajcie, rośliny, których jeszcze nie zdążyłam wsadzić. Nie wiem, czy je wsadzę, muszę wodę wylać, bo się nazbierało. To jest taka dosyć popularna, jeśli chodzi o Niemcy, roślina. Mam nadzieję, że już widzicie nazwę San Vitalia. Podobno ma bardzo urocze, znaczy urocze są te kwiatki i dosyć chętnie kwitnie na słonku, więc myślę, że tutaj się mi na tym oknie, na tej wystawie sprawdzi. Mamy dichondrię, mam nadzieję, że za jakiś czas będzie się fajnie przewieszać. Mam taki plan, żeby z każdej strony zwisały te takie długie, srebrne liście. W ogóle to się nazywa taki srebrny deszcz, tak mi się chyba wydaje. No i mam gazanie, słuchajcie, to jest moje marzenie od wielu lat. W tym roku dorwałam naprawdę rewelacyjnej cenie, bo była po 2,99. Niestety z powodu deszczu ona się tylko otwiera na słoneczne dni, jest cały czas zamknięta. Tutaj mamy powojnika. No i powojnik już zapomniałam Wam pokazać, ale on już wtedy zaczął wypuszczać pierwsze pąki, więc jest ich tutaj sporo dosyć. Tu jest kolejny, tu jest taki dosyć młody przyrościk, który również wypuszcza sporo pączków, więc tu są dwie odmiany, więc za jakiś czas jak tylko pokażą mi się jakieś pączki, to na pewno Wam pokażę. No i mamy jeszcze, wystawiłam tą szałwię tutaj, słuchajcie, ona mi strasznie marniała w kuchni, a tutaj dosyć fajnie wygląda, widać, że odżyła, że jest taka bardziej... O, już mu się bardzo podoba. Podoba Ci się, nie? No pewnie to by się wszystko podoba. Już tu sprawdzasz, nie? Co tu patrzysz? Zostaw biedaczkę. Więc szałwię mam zakwitła mi w kuchni. Spójrzcie, jakie ona ma urocze kwiatki. No bardzo mi się podobają. Niezmiennie sałata. Wyrosła wielka, bujna kępa. No i ta donica, która mnie najbardziej cieszyła, a jest okej, jest spoko, tylko wydaje mi się, że przez to, że jest tak chłodno i chmurno na dworze, no to za szybko ona mi tu nie ruszy, ale jak widzicie, kwiatki są bardzo ładne, niby bida, bo bida, bo tania i w ogóle, ale coś tu się dzieje, jest kolorowo. Mało ich przekwitło z tego właśnie względu, że jest chłodno i pada, ale jak wspominałam, mówiłam, że pojawiają się jakieś pączki, więc z tej rośliny jeszcze coś będzie. No to co, ja już myślę, że będę się z Wami żegnać i za jakiś czas sobie zaktualizujemy ten balkon. Myślę, że w tym czasie, jak będą mi zakwitną powojniki tak dosyć obficie, to wtedy zobaczymy jeszcze raz sobie je z bliska. Jeszcze tutaj do tej donicy dosadziłam sobie resztki papryki gdzie nie, nie wiem, czy mi się to przyjęło, czy to przelałam. O, tutaj jest jeszcze jedna. Zobaczymy, jak to będzie się miało za jakiś czas. Więc ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!